Witamy jeszcze raz wszystkich finalistów ósmej edycji konkursu matematycznego organizowanego przez P W S Z w Elblągu i W M O D N w Elblągu. Witamy opiekunów, witamy szanownych gości, panią rektor i doktor Irenę Srogosz. Jeszcze raz witamy naszego sponsora, który jest z nami od początku, pana prezesa Floriana Romanowskiego, firma O P G K w Elblągu. Jest z nami również pan Jerzy Buriak, dyrektor Instytutu Informatyki Stosowanej imienia Krzysztofa Brzoskiego w Elblągu. Jest z nami pani koordynator całego festiwalu, całego przedsięwzięcia, które dzisiaj tutaj w murach uczelni się dzieje, również wykładowca na P W S Z, pani Dorota Pawłowska.
Szczególne podziękowanie jeszcze jedne, które ślemy za ocean. Mam nadzieję, że film się nagra i będzie wyświetlony. To dla profesora Henryka Iwańca, fundatora nagród za swój konkurs. Jest to jakby nasz duchowy patron tego konkursu. Zadania otwarte, które rozwiązujecie, dostajecie, są fundowane nagrody przez pana profesora. To jest to pięćset dolarów, które co roku spływa na konto uczelni, które wydatkujemy na, na to, żebyście te trudniejsze zadania mogli spokojnie w domu sami, mamy nadzieję, że sami rozwiązać.
Szanowni Państwo, e, zawsze mam problem, od czego zacząć. Zacznę przede wszystkim od uczestników, bo bez Was, droga młodzieży, nie byłoby tego konkursu. Także gratuluję po pierwsze odwagi, po drugie skuteczności, a po trzecie to to, że postawiliście na właściwego konia. Dzisiaj, kiedy mówimy o innowacyjności, dzisiaj, kiedy mówimy o gospodarce opartej na wiedzy, to to jest właśnie to, co wy najbardziej reprezentujecie. Dzisiaj zaczynamy również mówić o kształceniu, o zmianie sposobu kształcenia z ilościowego na jakościowy. Dzisiaj mówimy już o potrzebie kształcenia elit. To właśnie wy sami z siebie pokazaliście, że jesteście elitą już, bo wystartowanie w takim konkursie jest rzeczywiście elitarnym przedsięwzięciem i odwagą. My jako przedsiębiorstwo jesteśmy również jednostką naukową i jednostką biznesową. Jesteśmy centrum badawczo-rozwojowym i właśnie rozumiemy, jaka jest potrzeba w przedsiębiorstwie na takich właśnie pracowników jak wy. Przeciętnych pracowników mamy dość. Wspaniałych liderów też mamy, ale tak naprawdę to każdą ilość znakomitych liderów, utalentowanych ludzi przyjmiemy do przedsiębiorstwa. I myślę, że to nie jest tylko potrzeba naszego przedsiębiorstwa, to jest potrzeba każdej nowoczesnej firmy w naszym kraju, państwie.
Jest dwóch laureatów, jest Mateusz Mielecki i Paweł Lefelbein. Brawo!
Zapraszamy. Jednocześnie informujemy, że nauczycielami wyżej wymienionych uczniów są, jeśli chodzi o Mateusza Bielskiego, pani Halina Bera, Społeczne Liceum Ogólnokształcące w Kwidzynie. Też zapraszamy panią Halinę. I Ewa Niszewska, drugi ogólniak w Elblągu. Tak, tam można z przodu podejść, jak zwykle mamy tutaj pewną dowolność. Jest do wyboru albo smartfon Samsung, albo Modecom. Wybraliście Samsunga, tak? I trzecie miejsce Maciej Grabowski, to jest zespół szkół numer jeden w Działdowie. I poprosimy opiekuna pana Tomasza Nądzi. Zapraszamy. Pan Tomasz też jest z nami. Tutaj poprosimy. Tak, i pan Tomasz też już się zastanowił, czy to będzie orkiestra kameralna w najbliższą niedzielę, na pewno z Działdowa to jest bliziutko, czy też może zaproszenie do teatra, do teatru w Elblągu. Dziękujemy bardzo. W tym konkursie jeszcze udział wzięli Szymon Rękawik i Jakub Szczęsny. Też poprosimy obydwu panów tutaj. Nagrody są troszeczkę skromniejsze. Tak, zapraszam. Tutaj, panie Andrzeju, proszę o wręczenie. Są nagrody do Empiku. Gratulujemy. Tutaj jeszcze dla uzupełnienia informacji opiekunami Szymona Rękawika jest pani Katarzyna Cybulska, też tu wielo, brawo. I Jakuba Szczęsnego pani Halina Bera, Społeczne Liceum Ogólnokształcące w Kwidzynie. Gratulacje. Teraz przejdziemy już do wręczenia nagród w naszym konkursie internetowym właściwym. Poprosimy o pomoc we wręczeniu pierwszej nagrody panią rektor doktor Irenę Sorokosz tu do nas. No i pierwsze miejsce z wynikiem dziewięćdziesiąt sześć punktów, jak sprawdziliśmy pomyłka w ostatnim zadaniu na sto możliwych, Patrycja Pisarek, zespół ogólnokształcący numer dwa w Kwidzynie. Brawo! Poprosimy również opiekuna, czyli panią Justynę Kozłowską.
Drugie miejsce, już tutaj osoba, którą widzieliśmy i poprosimy pana prezesa Floriana Rolewskiego, który właśnie ufundował tą drugą nagrodę. Szymon Rękawik, drugie L O w Elblągu i opiekun Katarzyna Cybulska. Poprosimy panią Kasię. Szymon uzyskał dziewięćdziesiąt dwa punkty. Tak? Tutaj dla nas. I trzecie miejsce Paweł Lefelbein, osiemdziesiąt dziewięć punktów. I ex aequo Tomasz, Tomasz Makowski, też osiemdziesiąt dziewięć punktów, Zespół Szkół Ogólnokształcących imienia Stefana Żeromskiego w Iławie. Nie ma z nami pani Anny Rynkowskiej, ale jest pan Artur Miśkiewicz. Dobrze, dziękujemy bardzo. I piąte miejsce ex aequo. Nagrody są identyczne, więc nie będzie też kłopotu. Maciej Grabowski, Zespół Szkół numer jeden w Działdowie. Znamy już Maćka. I Mateusz Kaczyński, trzecie L O w Elblągu. Opiekunem Maćka wiemy, że jest pan Tomasz Nąć, natomiast opiekunem Mateusza Kaczyńskiego Ewa Orkiszewska. Brawo. Tak, szybciutkie zdjęcia. Siódme miejsce zajął Damian Stępień, Zespół Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Kwidzynie, pani Justyna Kozłowska. Ósme miejsce Mateusz Bielecki, Społeczne Liceum Ogólnokształcące w Kwidzynie, pani Halina Bela. Siódme miejsce było osiemdziesiąt dwa punkty, ósme miejsce siedemdziesiąt trzy. Lepszy czas niż dziewiąte miejsce Wiktoria Paciorek, Zespół Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Kwidzynie. Zapraszamy. I dziesiąte miejsce, ostatnie nagrodzone, Patryk Gralewicz, który właśnie też lepszym czasem się tam wykazał, bo on był w, jako drugi, który oddał pracę. Czyli też zapraszamy tutaj Patryka Gralewicza, siedemdziesiąt dwa punkty. Jedenaste i dwunaste miejsce, czy jedenaste ex aequo, no bez nagród niestety Tomasz Ciborowski, Łukasz Sabiszewski, tak? Ciutkę, że tak powiem, zabrakło. Chcieliśmy również, co jest tradycją w ostatnich latach, nagrodzić również najlepszego ucznia technikum. Do finału dotarła trójka uczniów. Najlepszy z nich Michał Czapliński, Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych w Elblągu, opiekun pani Magdalena Tyszka. I zapraszamy tutaj Michała.
Gratulujemy. Cieszymy się, że również uczniowie technikum po tych zmianach, gratuluję, dają sobie radę i do finału trafiają. Tak naprawdę w technikum teraz też poziom rozszerzony mamy, więc mogą w jakiś sposób rywalizować. Jeśli chodzi o wyniki, która szkoła była najlepsza, to po zsumowaniu wszystkich punktów uzyskanych w finale najlepszą szkołą okazała się, jak co roku, drugie L O w Elblągu. Przy czym w tym roku, no rzeczywiście było już blisko, bo drugi ogólniak sześćset osiemdziesiąt dziewięć punktów, natomiast zespół szkół ogólnokształcących numer dwa, ale w Kwidzynie sześćset dwadzieścia jeden punktów. Przy czym drugi ogólniak w Elblągu miał jedenastu finalistów, e, którzy punktowali, a Kwidzyn dziewięcioro, więc gdyby tak proporcjonalnie patrząc, gdybyście przywieźli tylu, co trzeba,
Gonią was!
jedno nie było, u nich nie było więcej. No, yy, to jest jakaś tam strategia rozwiązania. Zapraszamy panią Kasię i panią Ewę tradycyjnie we dwie, bo to ciężki prezent do dźwignięcia. Co roku drukarka, brawo. Tak jest. Ósma edycja, ósma drukarka, no może niekoniecznie. Ósmy finał uważamy za zakończony. Dziękujemy.